Cześć, widać mnie? Dzisiaj Wam pokażę kołyskę, którą Tomek używał no jeszcze miesiąc temu. On ma teraz 5 miesięcy, dokładnie wczoraj skończył 5 miesięcy i gdzieś tak no od miesiąca już nie korzysta z kołyski. To była kołyska, którą kupiliśmy na nie na AliExpress, na Allegro. Chyba nie była to jakaś żadna firmowa. Nie mogłem jej nigdzie indziej znaleźć, była tylko na Allegro. I co nas skłoniło, żeby kupić tą kołyskę? Po pierwsze, oprócz tego, że ona się tutaj kołysze, są takie blokady, ona się kołysze, więc spełnia funkcję kołyski. Może raz Tomek z tego korzystał, nieważne. Przede wszystkim ma bardzo wygodne to, że jest na kółeczkach, co nie? I jeden z tych boków, akurat ten, można go troszkę tutaj odblokować i działa to w ten sposób, że można sobie przystawić tą kołyskę do łóżka i ona wtedy działa jako dostawka, co nie? Więc to jest taka kołyska dostawka, że można sobie tutaj obniżyć, nawet w ogóle można to tak naprawdę tutaj jeszcze odblokować i w ogóle wyjąć to. Są tutaj też takie elementy, które pozwalają przymocować tą kołyskę do łóżka. No ma sporo zalet, nie? No i teraz wszystkie te kołyski, one są mniej więcej w podobnych cenach. No szukałem czegoś, co będzie można wykorzystać po tych 3-4 miesiącach, co nie? Bo to jest taki zakup, no co później zrobisz z tą kołyską? No i wpadło nam w oko takie rozwiązanie, taka kołyska, która po tym pierwszym okresie może pełnić rolę takiej skrzyni na zabawki. No i właśnie chcę wam dzisiaj to pokazać. Tomek z niej korzystał, z tej kołyski właśnie 3-4 miesiące, 4 miesiące bliżej. Teraz nam służy to, jako tutaj widzicie, taki pojemnik. Mamy tutaj ręcznik do kąpieli, po kąpieli. Mamy tutaj taką poduchę, takiego rogala, bo on teraz jest na etapie, że się obraca, więc ten rogal jest jakby taką jego blokadą, że nie spadnie z łóżka. No spoko, tego korzystamy. To jest poduszka do karmienia. Sprawdziła się przez pierwszy okres z firmy Bonjour Chérie.
Już w ostatnim okresie, słuchajcie, zamek nie wytrzymał, pękł. Ona bardzo... Tak, wybraliśmy ją po pierwsze, bo jest miła w dotyku. Ma dosyć ładny wzorek. Jest fajna, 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 miękka, ale no niestety nasze osobiste doświadczenie jest takie, że nie polecam, bo no zobaczcie, zamek pękł i to wszystko na takich dużych agrafkach jest spięte. No ale i tak już z tego nie korzystamy. To trafi niedługo do magazynu. Mamy tu jeszcze taki, nie wiem jak to nazwać, taką ochronę materiałową na szczebelki. To trafi teraz do łóżeczka, bo Tomek już śpi w swoim łóżeczku. No to jest fajne. Tylko też na początkowym okresie dla dziecka tego nie polecamy, bo no istnieje ryzyko, że się tym przydusi. To już nie lepiej, żeby się lekko walnęło o szczebelki, niż miałoby się przyduszać, co nie? Dziecko na początku jest takie trochę nieogarnięte i trzeba uważać, przy czym ma buzię, nie pozwalać mu spać też na brzuszku. Ale z tego będziemy korzystać. Teraz właśnie. W ogóle są różne długości tego. W internecie na Allegro sobie na pewno to znajdziecie. Nie wiem, to jest chyba jako ochrona do łóżeczka, czy do kołyski, coś takiego. No i mamy tutaj jeszcze materacyk z prześcieradłem. No dobra, to może tutaj zostanie na razie. Powiem Wam tak, te materacyki, to jest chyba na 50 cm, je ciężko dostać. Wcale nie ma, w sklepach z dziecięcymi materacami wcale tego tak nie ma. To trzeba, za tym trzeba się rozejrzeć. Także jeżeli będziecie kupować sobie kołyskę, to sprawdźcie, czy jest materac, a jeżeli nie ma, to jakie są wymiary tego materacyka i czy w ogóle takie są dostępne na rynku. To sobie sprawdźcie, a nie, że na przykład jest tylko jeden dostawca, nie? Dobra, z takich minusów jeszcze, to te kółeczka mogłyby być troszeczkę lepsze. Nie jest to najlepsze rozwiązanie na rynku, powiem Wam, ale też nie jest jakieś najsłabsze. Jest po prostu ok. Znaczy, jeżeli to będzie działało dobrze jako taka półka na zabawki, taka szafka, skrzynia na zabawki i Tomek będzie ją często gdzieś tam jeździł nią, to mu zmienię kółeczka na jakieś lepsze, bo te się po prostu zacinają. Są takie najtańsze kółeczka, już pierwsze lepsze w Castoramie podejrzewam, że są lepsze. Jak zamówicie, to musicie zamontować wszystko samemu. Instrukcja jest dosyć skomplikowana. Dużo jest elementów niesymetrycznych, więc to nie jest tak jak z Ikei, że wszystko jest łatwe. No i teraz w zestawie macie imbusy, także wszystko można to zrobić imbusami, które gdzieś są dostępne w zestawie. Dobra. Są takie blokady, że można było tym się bujać, co nie? Ja nie korzystam z imbusów, jeżeli mam dwa, to wolę sobie wykorzystać moją wkrętareczkę. Poszło. Policzymy, ile śrub trzeba odkręcić, żeby zrobić z tego skrzynię na zabawki. To była pierwsza rzecz, którą dla Tomka zmontowałem, pamiętam, chyba jeszcze w grudniu. Teraz mam już prawie to rozmontowane, ale jeszcze Wam pokażę, co trzeba dodatkowego zrobić. Więc tak, ten element blokady, który powoduje huśtanie się bądź nie, znajduje się tutaj. To są takie pręty na sprężynach, więc trzeba to po prostu odkręcić. Więc to jest trzecia, czwarta śruba. No i teraz macie do wyboru, czy korzystacie dalej z kółeczek, to można to tak zostawić, ale damy kółeczka, bo Tomcio będzie sobie może z tego korzystał jako samochodzik taki. No a teraz skąd wiem, że można? Bo słuchajcie, tutaj od razu są przygotowane dziurki na wkręcenie kółeczek, czyli to jakby jest, to nie jest to, że mi się tam wymyśliłem sobie, że zrobię sobie z tego pudełko na zabawki, tylko to jest zamysł producenta, żeby tak z tego później korzystać. Znaczy to jest na tyle proste, że podejrzewam, że nawet gdybym znalazł jakieś inne kółka, na przykład w Castoramie i one nie pasowałyby tak idealnie, to sobie można rozrewiercić i zrobić nowe. No i teraz wkręcam kółka. Zostało ostatnie. To jest część, która może najdłużej zajmować. Także myślę, że spoko. Jeżeli szukacie właśnie jakiejś kołyski czy łóżeczka dostawki dla dziecka do własnego właśnie łóżka, to one wszystkie są mniej więcej w podobnej cenie. I moim zdaniem lepiej wybrać taką, która się jeszcze Wam przyda później. Zresztą to jeszcze może funkcjonować jako kołyska w razie W, trafi to na strych, a teraz to może być po prostu skrzynia na zabawki. Bardzo fajna zresztą, zobaczcie. No, Tomek się ucieszy. No. A ja zapraszam do subskrypcji, do komentowania. Dajcie znać, jaką wy macie kołyskę, czy za jaką wy się rozglądacie. A jeżeli znajdę, to link do tej będzie w opisie. Na razie, cześć.